Na wstępie nadmienię, że jak nie przeklinam, to mam problemy z wysławianiem się. Opowiem dziś o krainie, która jest wam wszystkim bliska. Pięknej. Krainie będącej fantastyczną bajką, zieloną wyspą, silną, znaczącą, praworządną, którą stworzyli prawdziwi mężni i sprawiedliwi władcy. Krainie, której tradycją było opierać się okrutnym najeźdźcom. Krainie płynącej mlekiem i miodem, strawą jej mądrych mieszkańców. Na tę mieszankę, cudowny napój, jego recepturę składają się również inne składniki. Nie jestem poetą, więc po prostu wymienię ci ich listę. W ten sposób również poznasz ich pełen bukiet, zamkniesz oczy i przeniesiesz się do tej krainy razem ze mną. Obiecuję ci, że od tej całej słodyczy rozboli cię brzuch, a ja, opowiadając o każdym kolejnym składniku, będę za każdym razem go rozmasowywać. Zacznijmy więc mieszać nasze składniki. Naszą cudowną krainę tworzy 38 milionów ludzi. Wszyscy liczą na spokojną starość i dołączenie do grona zawsze uśmiechniętych emerytów i rencistów, których już teraz jest blisko 10 milionów. Są uśmiechnięci, gdy przychodzi im żyć za 200 euro miesięcznie. 5 razy mniej niż w sąsiedniej krainie, którą również podczas ostatniej wojny zrównano z ziemią. Naszą cudowną krainę tworzą też młodzi obywatele podejmujący naukę. 6 milionów. Nie zapomnijmy też o 2 milionach studentów uczelni wyższych, z których 2/3 wybiera kierunki nieprzydatne dla rynku pracy. Rozpoczynając karierę, stracili na starcie 5 lat doświadczenia i podejmują się jakiejkolwiek pracy za 300 euro. Nawet 10 razy mniej niż w niektórych innych krainach. Władze cudownej krainy pobierają tylko połowę dochodów obywateli w postaci różnych podatków. To 2 razy więcej niż w niektórych innych krainach, ale obywatele są zadowoleni, widząc, z jaką efektywnością ich podatki do nich wracają. W postaci wysokiego bezpieczeństwa, porządku, wzorowej służby zdrowia, oświaty czy nowoczesnej infrastruktury. Cieszą się również, gdy 1/10 trafia do aparatu administracji i partii politycznych. Nadzoruje to 500 000 urzędników, a ich liczba stale rośnie. To wszystko jest słodkie, ale dopiero rozgrzewam twój apetyt. W cudownej krainie panuje taki dobrobyt, że pracować musi niecałe 60% obywateli w wieku produkcyjnym. To 16 milionów zatrudnionych. Tylko 3 miliony postanowiło pracować w innych krainach, z czego 2 miliony wyjechało w ciągu tylko ostatniej dekady. Już dziś kolejne 3 miliony również planuje życzliwie nieść pomoc gospodarkom innych krain. W większości dawnego Zjednoczonego Królestwa, a dziś nowo powstających Zjednoczonych Emiratów Europejskich. Zaczyna ci burczeć w brzuchu?
Kraina mlekiem i miodem płynąca to dobrobyt pozwalający również 3 milionom obywateli cieszyć się pełnią życia bez stałej pracy. I znów 3 miliony, tym razem euro. To kwota z budżetu cudownej krainy, która trafia bezpośrednio do instytucji kościelnych. Tak, władze cudownej krainy przekazują 3 miliony euro z podatków jej obywateli organizacjom zajmującym się cudami, takimi jak chodzenie po wodzie, które wyrosły ze szlachetnych idei, takich jak niewolnictwo, dyskryminacja kobiet, oddawanie własnych dzieci gwałcicielom, czy po prostu ich odsprzedaż. Wszystko po to, by organizacje te dbały o strefę duchową obywateli, jak również walczyły z rozwojem nauki czy kultury i praw człowieka, jak również bezpośrednio przyczyniały się do np. epidemii AIDS, starając się udowodnić, że prezerwatywy są złem. Warto nadmienić, że jest to 3 miliony euro dziennie, każdego dnia. Czy już rozbolał się brzuch? Dosypmy nieco goryczki do naszego przesłodkiego napoju. Cudowna kraina to również milion alkoholików. Kolejne 2 miliony, które alkoholu niebezpiecznie nadużywają. Polejmy dalej. Kolejne 2 miliony ofiar przemocy domowej będącej wynikiem nadużywania alkoholu. 1/3 piętnastolatków, którzy przynajmniej raz w miesiącu się upijają. 1,5 miliona dzieci żyje z alkoholikami. Skręca cię w środku? To dosypmy jeszcze. Co 20. dziecko cudownej krainy jest ofiarą wykorzystywania seksualnego przez dorosłych. 2/3 z nich skrzywdziła osoba im znana. Połowa z nich jest przekonana, że żadna instytucja nie jest w stanie ich ochronić. Policz, ilu możesz mijać pedofilii każdego dnia i ile osób może mieć przez nich zachwiane życie. Już nie możesz? Nie oszukuj, dosypiemy jeszcze troszkę. Płaca minimalna dla uczciwego obywatela? 350 euro. Koszt utrzymania jednego więźnia? 500 euro. Jednocześnie cudowna kraina przoduje wśród wszystkich europejskich pod względem ilości więźniów. Skręca cię w brzuchu? Może lekarza? Największe szanse na wyleczenie będziesz miał, jeśli dasz łapówkę. 70% obywateli twierdzi, że dzięki łapówce będziesz przyjęty poza kolejnością. Tyle samo twierdzi, że państwo nie zwalcza korupcji. 50% uważa, że organy stojące na straży prawa też da się przekupić. A polityka? Już od dawna słowo polityk uważa się za synonim słowa złodziej. Teraz się rozluźnij, bo wystarczy już tylko dodać słodką wisienkę. 20 tysięcy sierot w domach dziecka. Na utrzymanie jednej przeznacza się 1/4 tego, co na utrzymanie jednego więźnia. Dlaczego tak jest? Może dlatego, że co roku 1,5 miliona osób leczonych jest psychiatrycznie.
Może dlatego, że już teraz 20% wyrastających nam dzieci nadaje się pod opiekę psychologów. Może przez ciebie. Może dlatego, że nic nie robisz, by to zmienić. A może tak jest dobrze. Nie, to nie może być prawda. To muszą być same kłamstwa. Nasza kraina jest cudowna i kolorowa. Uśmiechnięci politycy machają do zadowolonych obywateli. Wszędzie panuje dobrobyt. Tak mówi telewizor, więc tak musi być. Ta kraina dumnie nosiła kiedyś imię Polska, ale teraz zamienia się w Meksyk Europy. Zło do triumfu potrzebuje tylko tego, by dobrzy ludzie nic nie robili.